Pora wstawać. Zaczynam szkołę wreszcie po tylu przerwach. Okej. Zobaczymy, czy wszystko spakowałam. Superowo, wszystko spakowałam. Mogę iść na śniadanie. Cześć, mamo, wstałam już. O, super. To teraz się umyj i przygotowałam dla ciebie śniadanie. Ja tu oglądam telewizję, wiadomości, a ty możesz sobie zjeść śniadanie i prędko iść do szkoły. Bo ty długo wszystko robisz, ale jak będzie jeszcze czas, do 8 będziesz mogła mieć czas dla siebie. Dobrze, mamo, idę się umyć i zjeść śniadanie. Ale dobre to śniadanie. Po śniadaniu. Mamo, idę do szkoły. Dobrze, córciu, idź. Ja niedługo o 9 idę do pracy, więc będę jeszcze tutaj z godzinkę. Dobrze. Pa. Pa, córciu. W szkole. Ej, wiesz, czytałam na plakacie, że jest wycieczka na korytarzu. Słyszałaś o tym? Ja tak często nie sprawdzam plakatów, ale ci wierzę, bo ty zawsze sprawdzasz. Jej, ale będzie super. Kiedy to jest? Chyba tak, 1 marca, czy... Tak, 30 marca. Jedziesz? Super będzie. Jadę. Oczywiście, że tak. A gdzie w ogóle jedziemy? Nie wiem. Do jakiegoś miasta z dziwnym nazwą. O, do miasta o nazwie Stokrotka. Super! Uwaga! Wszyscy, pani idzie. Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj zaczniemy obliczenia matematyczne, zadanie tekstowe.
Kto mi powie pierwsze zadanie? Nikt. Więc wybiorę. Niech to będzie na wychowawczej. Drogie dzieci, jak widzicie, jest teraz wychowawcza, więc powiem wam, że jedziemy na wycieczkę. Ten, kto wie, to na pewno czytał na korytarzu plakat, a ten, kto nie wiedział, to niech posłucha i jeszcze mam dodatkowe informacje. O 8:50 wyjeżdżamy i jedziemy jednak nie do Stokrotki, tylko do Świerkowca. To jest bardzo tajemnicze miasto i pójdziemy na tej Świerkowcu, popodróżujemy, zobaczymy muzeum i różne rzeczy, a także pojedziemy do lasu. Tam zobaczymy różne rośliny, które są w lesie i to wam przyda się na biologii. Ale super! Dobrze. Trrr. Dzwonek już, więc się przyszykujcie na 30 marca. Dobrze. Na przerwie. Bla, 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 bla. Ale hałas, normalnie wszyscy gadają. No, my też. Wszyscy są podekscytowani tym wyjazdem. Ej, a może wpadniecie do mnie? Wszystko sobie rozplanujemy. I ja zbytnio nie lubię z kimś jechać, dlatego że później potrzebuję trochę odległości od siebie i potrzebuję trochę tlenu. Lubię sama siedzieć, bo mam chorobę lokomocyjną i wolę sama siedzieć. Lepiej, żebyście nie widzieli, jak robię, wiecie co. No żygam. Okej, to ja jadę z Bellą. Okej, więc umówione. Ja niestety nie mogę iść do siebie, bo muszę iść prosto do domu, bo idę na zajęcia taneczne. Wiecie, przecież chodzę na tańce. Dobrze, więc króliczka przyjdzie do mnie. Ja z chęcią, nie mam nic do roboty, najwyżej odrobienie lekcji. I razem odrobimy. No.
Już ostatnia lekcja jest, więc będziemy mogli buszować w moim domu. Ale super! Po wszystkich lekcjach. Mamo, wróciła z pracy? Tak, tak. A kto to jest? Moja przyjaciółka. Może przyjść do mnie na chwilkę? Oczywiście, tak. Ale jak będziecie robić hałas, no to się nie zgodzę na następny raz. Musi być cisza. Jesteśmy w bloku, a u sąsiadów będzie słychać. Dobrze, już dobrze. Idziemy. Ale masz tu ładnie. No, fajnie, nie? Spokój, cisza. No. Więc zacznijmy od robienia lekcji, a później sobie rozplanujemy wyjazd. Dobrze. Ciąg dalszy nastąpi. Oto cały film. Jeśli Wam się podobał i chcecie następny odcinek, to oczywiście dajcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, jeśli tego nie zrobiliście. Do zobaczenia w następnym odcinku.